Witam serdecznie, moim Państwa gościem jest profesor Krzysztof Filipiak. Dzień dobry, witam serdecznie, panie profesorze.
Witam pana redaktora, witam państwa. Dawno nie rozmawialiśmy, rozmawiamy w czasie ferii. W związku z tym e, pozwolicie państwo, że zaprezentuję e, pewną młodą osobę, która siedzi koło mnie, która też jest oczywiście zaszczepiona przeciwko COVID dziewiętnaście. I tak jak rozmawialiśmy z panem redaktorem, to myślę, że już na początku naszej rozmowy nagrywamy tą rozmowę w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Już właściwie trzeci rok jesteśmy, można powiedzieć, w pandemii, a może już jesteśmy po tej pandemii, o tym pewnie porozmawiamy, ale niezależnie w którym momencie jesteśmy, jaka jest sytuacja epidemiczna, to przypomnijmy, że wszystkie osoby od dwunastego roku życia, czyli dorosłe osoby, ale również osoby po dwunastym roku życia plus osoby dorosłe, powinny być zaszczepione w chwili obecnej podstawowym schematem plus dwoma boosterami. On nie jest w tej kategorii, a jest w kategorii trochę niższej, czyli pięć do jedenastego roku życia. I dzieci między piątym a jedenastym rokiem życia powinny otrzymać dawkę podstawową i jeden booster. Natomiast dzieci między szóstym miesiącem a czwartym rokiem życia powinny według zaleceń otrzymać podstawowy wariant szczepienia, czyli dwa razy. Nie szczepimy dzieci mniejszych niż sześć miesięcy, dlatego że oczywiście mówimy, że wszystkie dorosłe osoby szczepią się normalnie według schematu, czyli także kobiety w ciąży, a to oznacza, że jeżeli kobieta w ciąży się zaszczepi, to też uznajemy, że przynajmniej przez te sześć miesięcy po porodzie dziecko jest chronione dzięki swojej mądrej, odpowiedzialnej matce. Także pamiętajmy, schemat dwa plus dwa, podstawowe plus dwa boostery dla wszystkich po dwunastym roku życia, schemat dwa plus jeden dla właśnie pięć jedenaście i dwa, czyli schemat podstawowy dla szóstego miesiąca i czwartego roku życia. William, a ty na co byłeś jeszcze szczepiony oprócz COVID ostatnio?
Na grypę.
Przeciwko grypie, tak? I co, bolało to szczepienie?
Nie.
Nie bolało, byłeś bardzo dzielny, otrzymałeś szczepionkę przeciwgrypową, a dużo dzieci w przedszkolu i w szkole twojej jest zaszczepionych? W twojej klasie na przykład w szkole?
No, akurat to, to nie pytałem.
Nie pytałeś. No my pytaliśmy w czasie wywiadówki i niestety mało rodziców szczepi swoje dzieci przeciwgrypowo, a powinniśmy to robić. Dzisiaj mamy aktualnie w Polsce ten bardzo duży szczyt grypy. Przeszliśmy ten jeden szczyt, ale nie wiadomo, czy drugi przed nami. Chorowałeś na grypę w tym roku?
Mm, nie.
Nie chorowałeś. No i miejmy nadzieję, że tak będzie cały czas. Coś nam chciałeś jeszcze powiedzieć? Warto się szczepić?
Tak.
A dlaczego warto się szczepić? Po co?
Żeby nie zachorować?
Żeby nie zachorować i żeby nie mieć różnych powikłań po chorobie, tak?
Tak.
I był jakiś problem dla ciebie z tym szczepieniem, czy nie?
Nie.
Nie, no był bardzo dzielny, bardzo mądry chłopiec i świetnie odpowiada na szczepienia i bardzo, bardzo ci dziękuję. Jak chcesz być z nami, to możesz być, a jak nie, to już możemy cię zwolnić, a my z panem redaktorem porozmawiamy.
Nie.
Panie profesorze, to co pan powiedział przed momentem, to oczywiście prawda. No, już zaczęły się gdzieś tam, czytałem rozmowy o tym, czy niedobrze by było nawet dać piątą dawkę szczepionki, no ale większość społeczeństwa skończyła na dwóch dawkach, no i to trochę powinno niepokoić.
To powinno niepokoić. My jesteśmy przed tą dyskusją, jak dalej potoczą się losy szczepienia przeciwko COVID. Czy to ma być piąta dawka? Tu eksperci dyskutują, a może damy sobie spokój i uznamy, że większość z nas jest zaszczepionych tym schematem podstawowym i dwoma boosterami i być może COVID stanie się sezonowym szczepieniem i takie plany są i też wiadomość taka z ostatniej chwili, Amerykanie wprowadzili tą szczepionkę COVID do kalendarza szczepień dzieci. W związku z tym rzeczywiście w tym kierunku chyba będą szły na świecie prace i miejsce szczepionek przeciw COVID.
No dobrze, ale jednocześnie pan profesor wspomniał o tym, przeszliśmy falę grypy. Dzisiaj czytam, że fala grypy przeszła, ale powraca fala COVID. Zdecydowany wzrost i zakażeń, i zdecydowany również, jeszcze może nie tak wielki, ale już wzrost zgonów i pojawiają się osoby także i w szpitalach. Wprawdzie jest to wąska grupa osób, ale jednak.
No tak, rzeczywiście tak się dzieje. Powiedzmy po pierwsze, że my znowu mało wiemy, bo nie testujemy w Polsce, nie prowadzimy genotypowania, więc nawet nie wiemy, jaki w tej chwili mutant tego wirusa, jaki wariant w Polsce zakaża. Z tego powodu, że tych zakażeń robi się więcej, a mimo wszystko jesteśmy zaszczepieni, że chorują osoby, które przechodziły COVID poprzednio, można wnioskować, że to jest zupełnie nowy wariant o dużej transmisyjności, dużej zakażalności, ale na pocieszenie możemy powiedzieć, że nawet nasi przyjaciele lekarze chorób zakaźnych, którzy potwierdzają to, o czym mówi pan redaktor, że mamy, wydaje się, znowu zwyżkę tych zakażeń COVID i, i nawet trafiają osoby do szpitali, do szpitali właśnie zakażone COVID dziewiętnaście w tej fali, to nie są już takie ciężkie zapalenia płuc, które obserwowano na początku pandemii. Dzisiaj nawet te osoby, które trafiają do szpitali, to są osoby hospitalizowane z zaostrzeniem chorób współistniejących, które to zaostrzenie wynika ze świeżego zakażenia COVID dziewiętnaście. Czyli można powiedzieć, że nawet jeżeli to jest jakiś nowy mutant, podejrzewamy, który ten, który w Stanach Zjednoczonych jest dzisiaj a dominujący, to mimo wszystko on nie jest tak groźny dla zaszczepionego, zdrowego człowieka, jak widzieliśmy to przy pierwszych wariantach na początku pandemii.
Dobrze, mamy jednocześnie wzrost tego współczynnika do jeden przecinek sześć, tak czytam jeden przecinek pięć, takie są, takie są dane. Jednocześnie między trzynastym a dziewiętnastym lutym sprzedano, jeśli dobrze pamiętam, około stu trzydziestu tysięcy testów w aptekach. No i o sto trzydzieści osiem procent wzrosła w ogóle ta sprzedaż. Mamy jednak jakiś problem, skoro się testujemy, skoro szukamy, czy to jest po prostu taka odpowiedzialność tylko na własną rękę, jeśli chodzi o kupowanie tych testów?
Na pewno problem mamy, te, to takie dane no to są jedyne, które możemy dzisiaj monitorować, bo tak jak powiedziałem, nie testujemy na szeroką skalę, nie genotypujemy, więc możemy śledzić, jak zachowują się nasi rodacy w aptekach. I tak jak pan wspomina, sto trzydzieści, sto czterdzieści czy tam sto pięćdziesiąt tysięcy testów przeciwko COVID kupionych komercyjnie w ciągu tygodnia, no to daje jakąś liczbę nawet pół miliona testów w ciągu miesiąca. To znaczy, że ten przyrost zakażeń pewnie jest, no bo kto kupuje test i kto się testuje? Ktoś, kto się źle czuje, kto czuje się przeziębiony i nie wie, czy to jest grypa, czy to jest COVID, czy to jest jakiś inny wirus przeziębieniowy. A w związku z tym to jest dużo. To ja tu szacuję, że to może być w ciągu miesiąca pół miliona sprzedaży testów, a proszę pamiętać, że mieliśmy taki pik znowu COVID dziewiętnaście zapewne latem, też tego dobrze nie monitorowaliśmy, to tam w ciągu miesiąca Polacy kupili milion takich testów w aptekach. Czyli no mamy połowę tej górki co z latem, ale na pewno idziemy w górę, jeżeli chodzi o liczbę zakażeń. Co ciekawe, taką drugą metodą pośrednią testowania tego, czy, czy rzeczywiście jest jakiś wzrost zakażeń, jest również kwestia na przykład monitorowania tego ładunku wirusowego, tak mógłbym powiedzieć, w ściekach miejskich. I takie badania prowadzone były w Poznaniu, w Warszawie i znowu widać z ostatniego tygodnia, że wzrasta ta liczba w ściekach, w związku z tym ten wirus rzeczywiście w naszej populacji krąży.
No dobrze, to dzisiaj mówi pan, on nie jest już tak groźny, chociaż bardzo zaraźliwy, bo czytam o tym, że omija odporność jednak i wzrasta również yy, ponowne przechorowanie, ilość tych ponownych przechorowań jest odnotowywana duża, ale rozumiem, że co, teraz ba-, może nie bać, ale obawiać, o w ten sposób powiem, mają się tylko osoby z tak zwanymi chorobami współistniejącymi i choroby starsze, osoby starsze, a reszta ma sobie z tym spokojnie żyć, funkcjonować?
Tak jak powiedziałem, wszyscy powinniśmy być odpowiedzialni i się zaszczepić i być zaszczepieni, dlatego dwa razy na początku naszego wywiadu powtórzyłem te zalecenia dla różnych grup wiekowych, które obowiązują. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi, oczywiście, tak jak pan mówi, te szczególne środki ostrożności powinny dotyczyć osób, które najczęściej trafiają do szpitali, którzy mają powikłania, którzy nawet umierają z powodu COVID dziewiętnaście, a są to osoby po sześćdziesiątym roku życia i osoby ze chorobami współistniejącymi. I trzecia rzecz, bo pyta mnie pan o zalecenia postępowania, to właśnie dla tych osób bardzo dobrym rozwiązaniem, przetestowanym już na milionach pacjentów na świecie, byłoby podawanie szybko po zakażeniu, właśnie w tej grupie podwyższonego ryzyka, doustnego leku przeciwwirusowego.
Już nawet użyję nazwy handlowej, bo ta nazwa handlowa obejmuje dwie substancje czynne. Substancje czynne to nirmatrelvir i ritonavir w jednej tabletce. Lek nazywa się Paxlovid. Jedyny jest na razie producent tego leku, aczkolwiek drugi podobny lek już zarejestrowano w Japonii, czyli już są dwa leki w tej grupie konkurencyjnej i ten lek powinien być podawany do piątej doby od zakażenia przez pięć dni i wiemy, że w tej grupie osób, zwłaszcza seniorów, daje bardzo istotne zmniejszenie ryzyka hospitalizacji i, i zmniejsza rzeczywiście ryzyko powikłań zakażenia COVID dziewiętnaście.
Dobrze, czytam jednak, że nawet lekki przebieg tego nowego wariantu no, <clears throat> może wpływać na bardzo długi long COVID. No i też czytam o problemach, jeśli chodzi o y, zakrzepy, zatory. To prawda, panie profesorze, nieprawda? No pan jest fachowcem w tej dziedzinie.
No, to, to wszystko mówiliśmy, to jest nic nowego, a nowych danych epidemicznych, które by wskazywały, że ten a szczególny wariant, który teraz jest jakoś szczególnie dużo daje long COVID, czy post-COVID, czy powikłań zakrzepowo-zatorowych, takich danych nie mamy, więc byłoby nieodpowiedzialnością mówienie, że jest ich szczególnie dużo. Ja myślę, że były teraz obserwowane no, te powikłania zakrzepowo-zatorowe i to pewnie znalazło się w różnych informacjach prasowych, które pan cytuje, ale były obserwowane dlatego, że idzie w górę w ogóle liczba przypadków COVID dziewiętnaście i tak bym to interpretował, nie poważyłbym się na przypisywanie temu akurat wariantowi jakichś szczególnych tutaj znaczeń, jeżeli chodzi o powikłania.
Dobrze, to każdy z nas, kto czuje się źle, powinien iść do lekarza, to punkt pierwszy. A punkt drugi, czy za każdym razem lekarz powinien, oczywiście to teoria, bo w praktyce bywa różnie, wykonać test, nie wiem, combo, czy pojedyncze testy, żeby eliminować osoby, które mogą zakażać i które mogą zakażać osoby mimo wszystko o słabszej odporności?
Panie redaktorze, to bardzo trudne pytanie, bo z punktu widzenia evidence-based medicine ale powinienem powiedzieć tak, powinniśmy za każdym razem przeprowadzić diagnostykę, test combo jest tutaj idealny, ale z drugiej strony wiemy, że mamy pewien dysonans informacyjny w przestrzeni publicznej w Polsce dotyczący oceny jakościowej tych testów. Inna była ocena Agencji Oceny Technologii Medycznej, inne jest zdanie Ministerstwa Zdrowia. Ja nie podejmuję się wyrokowania, jaka jest wartość tych testów, ale na pewno trzeba szukać przyczyny, na pewno trzeba wdrożyć leczenie przeciwwirusowe doustne, którego w Polsce nadal nie ma i nie jest dostępne, ale przede wszystkim, skoro nie mamy no, tego leczenia przeciwwirusowego w chwili obecnej, to musimy zachować zdrowy rozsądek. Jeżeli mam przeziębienie, czuję się bardzo źle, może to być grypa, może to być COVID, może być to zakażenie R S V, powinienem zastosować wszystkie metody izolacji, nosić maseczkę, pozostać wtedy w domu, wziąć sobie zwolnienie na kilka dni z pracy i myślę, że to jest to najważniejszy element naszego postępowania, żeby dalej nie transmitować wirusa. No i oczywiście ogólna, jeszcze raz wracamy do początku rozmowy, odpowiedzialność, o którą apelujemy, czyli bycie zaszczepionym.
Dobrze, a maseczki, one po...
Jeszcze zostańmy przy tym byciu zaszczepionym, bo tak sobie pomyślałem, że strasznie ważny komunikat, bo nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, ale w Polsce się szczepi kilka procent osób, kilka procent osób, no może po raz pierwszy doszliśmy do dziesięciu do jedenastu procent w tym roku, jeżeli chodzi o szczepienia przeciwgrypowe.
Tak?
To może tylko powiedzmy, że dorośli mieszkańcy w grupie seniorów, na przykład w Wielkiej Brytanii, szczepią się w siedemdziesięciu pięciu procentach. Czyli osoby niezaszczepione przeciwko grypie są w mniejszości. I to jest pewnie ten a, a, nasz polski problem, że a, no, nie mamy tego zwyczaju szczepić się przeciwko grypie. Ja o to pytam każdego pacjenta, który przychodzi do mnie na wizytę kardiologiczną do poradni, czy jest zaszczepiony przeciwko grypie. To jest strasznie ważne. To szczepienie przeciwko grypie to nawet nie chodzi o to, że jakiejś grypy tam się uniknie, czy nie uniknie, czy ma się bardziej lekką, czy, czy mniej lekką, proszę Państwa, po szczepieniu. Ale my mamy udowodnione, że osoby seniorzy, którzy się szczepią przeciwko grypie, mają bardzo istotnie zmniejszone ryzyko zgonu sercowo-naczyniowego, zawału serca, udaru mózgu, hospitalizacji z powodu ostrej niewydolności serca. Czyli te zyski sercowo-naczyniowe ze szczepionki przeciwgrypowej sezonowej są absolutnie no, znakomite i trzeba o nich pamiętać.
Dobrze, wiadomo, że nic nie będziemy zamykać, a polityka, nie wiem, już taka skrajna jak zero COVID, która była w Chinach, to w ogóle jest rzecz no trochę, do której byśmy się nigdy nie przyzwyczaili, która okazuje się nie do końca dała takie, takie efekty, jakie miała dać, ale czy te maseczki powinny być jakoś sezonowo, okresowo używane częściej, czy zalecane bardziej? Ja nie mówię, że obowiązku, bo ten obowiązek by nie był egzekwowany nawet w, w bardzo trudnych momentach, ale jakieś, jakieś zalecenie, nie tylko w szpitalu, tylko gdzieś na zewnątrz?
Ja myślę, że zalecenie powinno być jak najbardziej racjonalne, czyli przede wszystkim powinniśmy mieć taki odruch, żeby używać maseczek, jeżeli my jesteśmy chorzy i możemy innych zarazić, mamy katar, mamy kaszel, powinniśmy chodzić w maseczce, jeżeli nie możemy zostać w domu. A jeżeli bardzo boimy się o swoje zdrowie, jesteśmy w tej grupie sześćdziesiąt plus, mamy choroby współistniejące, bardzo istotnie upośledzające odporność, to powinniśmy moim zdaniem korzystać na co dzień z maseczki wszędzie tam, gdzie są duże tłumy ludzi, w środkach masowego transportu, w sklepie, na uczelni i pewnie te, po te maseczki sięgać częściej, jeżeli dane epidemiczne będą nam mówiły, że akurat mamy szczyt zakażeń grypy, czy mamy, tak jak w chwili obecnej, nieco więcej kowida niż mieliśmy w poprzednich tygodniach i tak dalej, i tak dalej. Czyli w naszej strefie klimatycznej będzie to oznaczało, że musimy się z tymi maseczkami pewnie zaprzyjaźnić w okresie jesienno-zimowym czy wcześniej wiosennym, kiedy są szczyty zakażeń przeziębieniowych w Polsce.
Dobrze, panie profesorze, ja nie wiem, czy to, to pytanie może paść z moich ust. Yy, To mamy epidemię, czy już jej nie mamy, jeśli chodzi o, o COVID i, i, i prawie trzy lata y, będą mijać niedługo już w marcu, to możemy powiedzieć, że to już koniec, kropka i serdecznie dziękujemy. To już nie jest epidemia, to już y, jest choroba sezonowa, która no, może mieć ciężkie przebiegi, ale może być również dobrze zniesiona przez organizm, jeśli jest zaszczepiony.
No, na pana pytanie można bardzo ściśle odpowiedzieć na różnych płaszczyznach. Zacznijmy od płaszczyzny prawnej. Płaszczyzna prawna jest taka, że W H O ogłosiło pandemię i ten stan pandemii nie został jeszcze zniesiony. Czyli teoretycznie w kategoriach prawnych, socjomedycznych można powiedzieć, no mamy cały czas pandemię COVID dziewiętnaście. W kategoriach prawnych w Polsce nie wiadomo, co mamy, bo nigdy nie wprowadzono stanu wyjątkowego. Stan pandemii właściwie już nie obowiązuje, ale niektóre zalecenia pandemiczne obowiązują, na przykład noszenie maseczek w szpitalach i placówkach zdrowia. Myślę, że jeżeli minister zdrowia odwoła na przykład noszenie maseczek w placówkach ochrony zdrowia, to będzie ten moment, kiedy będziemy mogli powiedzieć, o, właściwie już mamy do czynienia z końcem tej pandemii COVID dziewiętnaście i wszystkie zalecenia zostały zniesione. Co do tego, czy mamy epidemię, ja raczej używam słowa pandemia, jak Państwo zwrócili uwagę, zgodnie z definicją W H O, bo mieliśmy pandemię COVID dziewiętnaście, ale w chwili obecnej w wielu krajach sytuacja się na tyle poprawia, że w tych krajach nie ma już zaostrzeń i, i żadnych obostrzeń pandemicznych, a w związku z tym część epidemiologów mówi, że my właściwie z pandemii przejdziemy do nie epidemii, ale do endemii. Endemia to jest pojęcie, które oznacza, że zakażenie występuje tylko na danym terytorium i w danym kraju. I no, żeby też mówić o endemii, trzeba mieć monitorowanie, trzeba mieć testowanie, trzeba wiedzieć, ile osób się zakaża. Ja bym postawił tezę, nie mając tych danych niestety w Polsce, że my jesteśmy już w takiej endemii COVID dziewiętnaście w Polsce, bo tych zakażeń mamy a rzeczywiście dużo. Mieliśmy endemię grypy, a taki szczyt zachorowań i tak na razie z taką diagnozą epidemiczną bym pozostał.
Dobrze, to grozi nam coś jeszcze w przyszłości, czy, czy to był po tych trzech latach teraz czeka nas spokój, jeśli chodzi o takie choroby zakaźne, czy to jest po prostu nie do przewidzenia i ciężko w ogóle o tym mówić i lepiej zajmować się na bieżąco swoim zdrowiem, a nie analizować, co się może zdarzyć albo nie może zdarzyć w przyszłości?
Mam wariant trzeci z pana odpowiedzi, czyli nie jestem wróżką, nie mam szklanej kuli, nie jesteśmy wróżkami, nie? Chyba tak? Nie. Nie. No czyli nie możemy przepowiedzieć, co się stanie. Może się pojawić jakiś nowy wirus, może się pojawić nowa pandemia, aczkolwiek pamiętacie Państwo, że tego typu pandemia jak COVID dziewiętnaście, gdzie jednak dziesiątki milionów osób umarły z powodu COVID dziewiętnaście. W Polsce w wyniku pandemii COVID dziewiętnaście zmarło zapewne około dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób, czy to pośrednio, czy bezpośrednio. To typu, tego typu pandemie no, zdarzają się jednak raz na sto lat w ostatnich czasach w Europie, prawda? To była Hiszpanka w tysiąc dziewięćset osiemnastym, więc patrząc przez ten pryzmat, no pewnie bym się już nie obawiał w swoim życiu aż takiej pandemii, ale któż wie. Natomiast jakie wnioski z tej pandemii powinniśmy wyciągnąć? Powinniśmy e, słuchać się naukowców, lekarzy, epidemiologów, powinniśmy się szczepić, powinniśmy obserwować postęp medycyny. Moim zdaniem ten postęp medycyny e, jest bardzo, bardzo widoczny, bo czeka nas pewnie era szczepionek combo, gdzie będę podawał na przykład jedną szczepionkę, ja tak sądzę, że tak to się skończy, sezonowo M R N A, która będzie szczepionką przeciwko grypie, przeciwko COVID i przeciwko R S V. I myślę, że do takiego szczepienia sezonowego powinniśmy już się przygotować. I ja znowu widzę problem, bo wprowadzenie takiego szczepienia sezonowego to jest kwestia przekonania naszych pacjentów, tak? To proszę zobaczyć, jak trudno będzie do tego przekonać w takiej Polsce, na skraju cywilizacji zachodniej, a jak łatwo będzie przekonać w Wielkiej Brytanii, gdzie siedemdziesiąt pięć procent osób w wieku dorosłym już się szczepi przeciwko grypie corocznie. Czyli tam bardzo szybko będzie można zamienić tą szczepionkę przeciwgrypową na szczepionkę kombo przeciwko kilku różnym wirusom przeziębieniowym. W Polsce to będzie dłuższy proces. Cały czas oczywiście pan redaktor pamięta, walczymy z antyszczepionkowcami i w Polsce ten ruch jest niezwykle mocny, wspierany również przez partię rządzącą, a przez Solidarną Polskę i tak dalej, i tak dalej, przez posłanki, które utworzyły nawet grupę parlamentarną, gdzie broni się antyszczepionkowców i tak dalej, i tak dalej. No, są to rzeczywiście bardzo niepokojące objawy w Polsce, ale zapewniam pana, że my lekarze a nie spoczniemy, dopóki takiego średniowiecza umysłowego nie wyplenimy i nie wyplenimy tych postaw antyszczepionkowych.
Dobrze, to teraz o chorobach kardiologicznych, bo to są też, one są powiązane z tym long covidem, u niektórych się pojawiły, u niektórych się zaostrzyły, ale u niektórych one wynikają z zupełnie innej sytuacji. Jest dobrze, jest pod kontrolą, jeśli o to chodzi, czy jednak Polacy mają problem i z sercem, i z krążeniem, a ma to wpływ na przykład na te nadmiarowe zgony, o których dużo rozmawialiśmy również, panie profesorze.
No to jest znowu, panie redaktorze, temat na osobną debatę wielogodzinną. W krótkich punktach odpowiadając na pana pytanie, jest oczywiście w Polsce problem. Problem wynika z długu zdrowotnego, wygenerowanych potrzeb zdrowotnych niezaspokojonych w czasie pandemii. Problem wynika z niedofinansowania służby zdrowia. Problem wynika z małego kontaktu z lekarzem, zbyt ubogich kadr lekarskich w Polsce i to wszystko trzeba nałożyć na społeczeństwo, które jest w kategoriach Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego określane jako kraj wysokiego ryzyka sercowo-naczyniowego, bo do takich krajów należy Polska, czyli kraj, w którym, przypomnę, tylko rzucę kilkoma Standardowymi liczbami, w którym dwadzieścia milionów osób ma podwyższony cholesterol, w którym dwanaście milionów osób ma nadciśnienie tętnicze, w którym trzy miliony osób ma cukrzycę, w którym cztery i pół miliona osób ma przewlekłą chorobę nerek, w którym osiem milionów osób pali papierosy, siedem milionów ma nadwagę i otyłość. No i zobaczcie Państwo w takim razie, że same te liczby i konglomerat tych różnych współistniejących czynników ryzyka powoduje, że mamy czym się martwić, źle leczymy pacjentów kardiologicznych, jest słaby dostęp do terapii i, a, i, i to jest pewnie ten problem, który, z którego wynika nadumieralność Polaków na choroby układu krążenia.
Dobrze, słyszę odnośnie dostępności dla lekarza. Nie będę mówił, kto to powiedział, dlatego że nie chcę, żeby to był komentarz do kogoś słów pana profesora, ale słyszę od osoby nieanonimowej, osoby, która zajmuje jakieś tam stanowisko i osobą jest dość znaną, że no, trzeba zrobić taką reformę i zrobić tak, żeby lekarz albo pracował w szpitalu, albo w przychodni, albo pracował prywatnie. Jak się panu taka wizja podoba? Bo ja odpowiedziałem, że no wtedy lekarzy może zabraknąć, bo takie, takie opinie słyszałem. A jaka jest pana opinia, panie profesorze?
Bardzo dobra, bardzo mi się podoba. Chciałbym żyć w takim kraju, gdzie lekarz będzie pracował tylko w jednym miejscu, w szpitalu, będzie mógł tam długo czasu poświęcać. Pracowałem w takich szpitalach w Europie Zachodniej, tak to wygląda. Rano przychodziłem, miałem godzinną przerwę na lunch, a pracowałem do siedemnastej, osiemnastej codziennie w takim szpitalu i tak wygląda normalna praca lekarza klinicysty w szpitalu. On nie ma czasu na dodatkowe miejsca pracy, także wizja jest super, podpisuję się pod nią, popieram. Tylko wprowadzenie takiej wizji, tak jak pan redaktor powiedział, spowodowałoby totalny krach systemu polskiego opieki zdrowotnej, bo to, że on w ogóle działa, to wynika tylko z tego, że polscy lekarze pracują w kilku miejscach, na kilku etatach i tym nadrabiają tak naprawdę te braki kadrowe w systemie. Gdyby nagle tych lekarzy przydzielić tylko do jednego miejsca pracy, czy nie daj Boże na przykład powiedzieć, że jak jesteś na emeryturze, to nie pracujesz jako lekarz, no to mamy dramat. W Polsce spada liczba lekarzy, niektórzy nawet mówią, eksperci, o połowę i wtedy dopiero widzimy, jak ograniczył się dostęp do usług zdrowotnych.
Czyli co, głęboka reforma służby zdrowia powinna być przeprowadzona, albo, ale nie ma do tego woli?
Tak, powinna być przeprowadzona, panie redaktorze, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy reformowaliśmy na nowo ten kraj, ale jak pan wie, było to trzydzieści cztery lata temu, dobrze liczę, tak? trzydzieści cztery lata temu i od trzydziestu czterech lat takiej głębokiej reformy ochrony zdrowia nie było. Złośliwie mówią, że no, system ochrony zdrowia w Polsce to taka ostatni, można powiedzieć, skansen socjalizmu i pomimo wielu różnych reform nadal nie mamy tego docelowego modelu opieki zdrowotnej w Polsce.
Czyli Musimy sobie po prostu radzić, ale o swoje zdrowie trzeba dbać. I tak na koniec jedno pytanie. Ile razy do roku, nie wiem, już nawet nie młoda osoba, ale już taka, nie wiem, trzydzieści pięć czterdzieści plus powinna pojawić się u lekarza, nie będąc chora, ale na przykład po to, żeby zrobić badania?
To wszystko zależy oczywiście, czy mówimy o osobie, która ma czynniki ryzyka, nie ma czynników ryzyka, którą określamy jako niskiego, średniego, wysokiego ryzyka sercowo-naczyniowego, ale generalnie jeżeli ma jakiś czynnik ryzyka, dostała jakiś lek, na coś się leczy, to minimum roczna ocena takiej osoby to jest minimum, co, co w wielu różnych wytycznych różnych chorób i czynników ryzyka jest uwzględniane.
Dziękuję serdecznie. Moim Państwa gościem był profesor Krzysztof Filipiak wraz z młodym człowiekiem, ze swoim synem, który opowiedział nam o szczepieniach. Żegnamy go, go również bardzo, bardzo serdecznie. Z panem profesorem mam nadzieję za jakiś czas się znowuż zobaczymy. No, mam nadzieję, że zostaniemy w zdrowiu. Dziękuję panie profesorze za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo, dziękuję panie redaktorze za pana pracę w czasie pandemii. Żegnamy się i przypominamy o szczepieniach, tak? Przeciwko COVID i przeciwko grypie. Tak. Dziękuję państwu.